Cześć. Kolejny dzień, także witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będę w pracy, więc zapraszam e, zwłaszcza osoby z Wrocławia i okolic na, do sklepu Dino na zakupy na ulicę Suwalską. Ja tam będę od czternastej do dwudziestej pierwszej siedział na kasie, także zapraszam. No i kolejne zaproszenie do dzisiejszej piosenki, bo na dzisiaj oczywiście mam dla was piosenkę. E, dzisiaj będzie to zespół Queen w piosence I Was Born to Love You. Zapraszam bardzo serdecznie do odsłuchania piosenki. No i trzecie zaproszenie moje oczywiście do mojego sklepu internetowego. W opisie filmu będzie link do mojego sklepu, także zapraszam do zapoznania się z produktami firmy Duolife. I teraz będą podziękowania. Chciałbym wam podziękować za, za wyświetlenia, za lajki, subki i komentarze i proszę was o więcej lajków, subków i komentarzy. Także bardzo, bardzo fajnie się było dzisiaj z wami spotkać. Kto ma wolne, to niech odpoczywa. Także wszystkiego dobrego wam życzę i widzimy się następnym razem. Może nawet jutro zobaczę, jak nie, jak, jak będę miał czas, to, to nagram dla was coś, coś fajnego. Także do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.